I Ammon powiedział, że widzący jest objawicielem i prorokiem i żaden człowiek nie może mieć większego daru, chyba żeby posiadł wszechmoc Boga, której żaden człowiek nie może posiąść, mimo to człowiek może mieć wielką moc daną mu przez Boga. Widzący mogą wiedzieć o tym, co nastąpiło, a także o tym, co ma nastąpić. Przez nich wszystko zostanie objawione. Tajemne sprawy zostaną wyjawione, a ukryte wydobyte na światło. I co nie jest wiadome, zostanie przez nich obwieszczone, także to, co w żaden inny sposób nie mogłoby być poznane. I tak Bóg zapewnił sposób, w jaki człowiek poprzez wiarę może dokonywać wielkich cudów. Widzący przynosi więc wielką korzyść swoim bliźnim. Chciałbym być widzącym. A może nie. A może nie, może nie, bo, bo ja ledwo się jestem w stanie ogarnąć, jeżeli chodzi o te rzeczy, które są mi dane bezpośrednio, tak? A jeżeli jeszcze miałbym i w ogóle bardzo się przejmuję, tak? Ja się bardzo, bardzo przejmuję różnymi sprawami bieżącymi, już nie mówiąc o sprawach, które sam sobie wymyślam, a jeszcze Pan Bóg dałby mi dar widzenia, co gdzieś się dzieje, tak? Z dala ode mnie, albo co nastąpi, no to naprawdę miałbym bezsenne noce i byłbym totalnie sparaliżowany. Wiecie, moi Państwo, kochani bracia i siostry, co sobie teraz myślę, skąd mielibyście wiedzieć, nie jesteście widzącymi. Chwała Bogu, że nie mamy niektórych darów. Powinniśmy być na nie gotowi. Powinniśmy być tak jakby predysponowani do tego, żeby mieć niektóre dary od Pana Boga, tak? Pan Bóg nie dałby nadludzkiej siły człowiekowi, który nie wiedziałby, co, mia- co miałby z nią zrobić. Pan Bóg nie daje daru proroctwa osobie, która się do tego po prostu nie nadaje. Większość osób nie nadaje się do tego, żeby być widzącymi. Dlatego większość ludzi tego daru nie ma. Cieszmy się tymi problemami, które mamy. Trzymajmy się ich i, i korzystajmy z tych darów i zasobów, które dał nam nasz Ojciec w niebie, żebyśmy nauczyli się nimi zarządzać, zarządzać naszymi talentami, zasobami, żebyśmy mogli pokazać naszemu Ojcu, który jest w niebie, że jesteśmy świetnie przygotowani do życia w Królestwie Niebieskim, kiedy ten czas próby, tutaj, tak, zarządzania swoim poletkiem dobiegnie końca i po tamtej stronie zasłony zacznie się naprawdę ambitne życie. Cześć, na razie, trzymajcie się.